Cześć, dzień dobry, witajcie. Sorry, że tak w kapturze dzisiaj, ale jak widzicie, pogoda nie sprzyja. Powrót zimy mamy. No dobra, mamy luty w końcu, nie? To może trochę być tej zimy. Idziemy do owieczek, żeby im dać ich przysmak, czyli obierki z ziemniaków. Uwielbiają. Może one na tym się tak napasły, kurde. No, może właśnie przez te obierki z ziemniaków ja myślę, że one są kotne, ale patrzcie, jakie chętne od razu. Tu choinkę, myślałem, że coś obgryzą, ale nie, nie pasuje im, więc choinka niedługo pójdzie out, proszę zajadać. Jedzcie, jedzcie, maluszki. No nie takie maluszki, nie? Już trochę przybyczyły. Nawet Wacuś już jest taki okrąglejszy. Wacek, chodź tutaj. I mu się taka grzywa robi, jak u lwa. Urósłbyś trochę jeszcze, co? Może by coś było pożytku z tego twojego Wacka. Bo Wacek Wacka się coś nie spisał. Pokażę wam, co mi się udało tutaj zrobić ostatnio. Co tutaj z Miłoszkiem zbudowaliśmy. Miłoszek kończy nosić deski, które nam zostały. A ja wam pokażę, co tutaj jest zbudowane. Ano, taki przybytek tutaj powstał. Taka jakby zagroda w zagrodzie. A po co tobie to, Macieju? Ano, drodzy widzowie, po co mi to? Ano po to, że gdyby któraś owieczka jednak chciała się wykocić, a coś czuję, że tak będzie. Ostrożnie, Miłoszku, bo one się boją. Coś czuję, że tak będzie, że któraś się wykoci, to mam gotowy ten i nie będę się wtedy stresował i biegał i wiecie, na szybko. Tak wam tylko pokażę co i jak. Taki prosty system zamykania, czyli zamykamy tu i na dźwigni się zamyka. Całe drzwiczki się blokują. Jest tutaj dość sporo miejsca. Myślę, że bez problemu. To jest o tyle też fajne, że wiecie, jak na przykład, o, mogę taką pułapkę zastawić, czyli zostawiam drzwi w ten sposób. Powiedzmy, wpędzam tutaj owce, one tu wbiegają i pyk. I to się zamyka samo. I nie ma szans, nie ruszycie tych drzwi. Taki mi pomysł przyszedł do głowy. Może nie genialny, ale taki, który mi, myślę, ułatwi życie. Coś takiego, nie? Tu jeszcze muszę chyba jakiś zaczep zrobić tak, żebym mógł na pełną szerokość otwierać drzwi. Bo tutaj bym sobie wtedy blokował, nie? Ale to jeszcze chwilkę. Potrzymaj, Miłoszku. Potrzymaj. Ja sobie zrobię w ten sposób. No, więc wykotnik, drodzy widzowie, jest gotowy. Czy się przyda? Życie pokaże. Ja czuję, że przyda się. A wszystko się okaże, co i jak za kilka tygodni. <laughs> Jak w końcu Bunia stwierdzi, dobra, koniec, chodzę 10 miesięcy w ciąży, wykocę się. <laughs> Tu miałem chwilę ostatnio, więc już zakończyłem tą ścianę wreszcie. Tu jeszcze jest tak niezakończone, bo jeszcze tu się waham, czy to obcinać, czy czasem nie będę przedłużał. Ale to na razie jeszcze nie jest nic pewnego. No i tu zacząłem sobie wczoraj działać, czyli tył tej szopki zabudowuję, bo widzicie, to nie jest niby z blatów zrobione, ale prześwitów tyle, co niemiara, o. Popatrzcie. Więc dlatego tutaj sobie na spokojnie, jak mam chwilę czasu, to sobie zabudowuję i do tej strony chciałbym to dociągnąć. Tutaj to nie wiem, czy jest sens zabudowywać, bo i tak, i tak z tej strony jest otwarte, więc nie wiem, tu chciałem w środku, żeby im nie wiało. No taki jest mój plan, nie? Ale słuchajcie, dzięki wielkie za podsyłanie tych adresów. Ja myślałem, że 44 giełdy, które miałem wrzucone na tej mapce, to jest oho, ho, ho, a jak się okazało, chyba z 16 jeszcze dorzuciliście mi. Więc teraz w całej Polsce mamy około 60. Luka koło Zamościa się zapełniła. Okazało się, że w Zamościu jest rynki, aż dwa. Więc luka koło Zamościa jest zapełniona. W centralnej Polsce jest też zapełniona. Tam w Włocławku bodajże coś chyba wpadło. Natomiast no niestety Pomorze nadal jest kiepsko. Jak ktoś ma jakąś informację o Pomorzu, jakaś giełda, dajcie znać, bo tam jest troszeczkę lipa. No i bardzo, bardzo dziękuję serdecznie za dorzucenie. Tak jak mówiłem, wspólnie będziemy tą mapę budować. Tylko prośba ogromna, jak podsyłacie wiadomości, to podsyłajcie mi troszeczkę więcej danych, bo czasami dostaję takie giełda w jakiejś tam miejscowości X w czwartki. I wiecie, ja próbuję na mapie znaleźć tą giełdę i okazuje się, że na mapie w ogóle nie wyszukuję. Tych miejscowości jest co najmniej ze 3 w Polsce i zaczyna się robić problem, nie? Więc jak mi podajecie jakieś informacje, nawet kod pocztowy. Wiecie, wy tam mieszkacie, wy znacie ten kod, wy może wiecie, że ta nazwa X to jest akurat ta. Natomiast dla mnie, jak nie mam pojęcia, no to jest jakaś tam miejscowość w Polsce. Dobrze. Żeby nie być gołosłownym, tu się cały czas coś dzieje. Tu wam pokażę motyw, bo ściana już jest zrobiona. Tam jeszcze tylko wykończeniówka została, ale ściana już jest obsadzona. I to jest w tej wolierce, którą budujemy dla pawi. O tak wam pokażę. Tutaj mój tato z moim teściem działali ostatnio i dokończyli tą ściankę. Z tej strony tak wygląda. Okno jeszcze nie pomalowane, ale już to całkiem zgrabnie wygląda. A tak to wygląda z tej strony. Cicho, kura.
No o, nie dasz tutaj pogadać. Tak wygląda z tej strony, drodzy widzowie. No, temperatury są teraz niskie, tak sami widzicie, śnieg zaczyna pruszyć, więc no nie mogę chwilowo malować. Chciałbym bardzo, ale to będzie bardzo długo schło, więc jeszcze poczekam. W przyszłym tygodniu bodajże od niedzieli, czy tam od soboty ma być pięknie słonecznie, więc wtedy się zajmiemy malowaniem. Bo ta ściana jest gotowa, więc tam sobie tylko zagrodzę ten kawałeczek między słupkiem a tym i te panele mogę zabrać. To mnie właśnie blokowało, nie mogłem tych paneli tam używać, no bo niestety służyły mi tutaj za płot, tak jak widzicie. Ale to już się wyklarowało, ścianka jest gotowa, a więc panele mogę teraz zabierać, rozkładać je, w sensie rozkręcać, bo one są po dwa skręcone, jednak na mniejszym będzie mi łatwiej działać i zaczynam też robić stanowisko do malowania. Muszę pomalować te panele, tak jak Wam mówiłem, na czarno. Tutaj jeszcze ta blacharska obróbka cały czas czeka, ale z premedytacją tego na razie nie robię, drodzy widzowie, bo mam plan, że być może tędy puszczę kabel. Tu od kamery, nie? Tędy pójdzie kabel i tam. Być może, jeszcze nie wiem. Na razie się temu przyglądam, że tak powiem, rozwiązaniu, ale kto wie, czy tak nie zrobimy. No więc dobrze, co Wam jeszcze mogę powiedzieć? O, widzicie moje kurki Sussexy, nie? Tutaj jest jeden. Gdzie jest drugi Sussex? O, tu jest drugi. Ogólnie mam trzy te kurki. I wiecie, jaki jest problem? Ostatnio montowałem filmik z Połańca, z giełdy. No nie pogadasz, no nie pogadasz, człowieku. Idę w sam kąt. Montowałem filmik z Połańca z giełdy i teraz Wam wstawiam ten moment. Jak montowałem i zobaczyłem tego koguta i te dwie kury, mówię: Maciej, czemu ty ich nie kupiłeś? I to jest kolejny raz, już z tymi zamojskimi raz tak wtopiłem i teraz z tymi Sussexami. No kurczę, jak ja się skupiam na filmowaniu, to często jest tak, że staram się, żeby, wiecie, ta kamera mi nie latała, żeby tu ładnie nagrać powoli i tego, nie szarpać tą kamerą. I często przegapiam fajne okazje. Po prostu spać nie mogłem. Mówię, kurde, 160 zł, jeśli dobrze pamiętam, ten pan powiedział, za koguta i dwie kury. Pech, po prostu pech, ale może się jeszcze uda. Może jeszcze gdzieś dorwę tego kogucika i te kurki, bo całkiem ciekawe są, powiem wam. Tylko znowu musiałbym tutaj jakoś ich pooddzielać, żeby się nie mieszały. W tym momencie musiałem wszystkie koguty, trzy feniksy, które miałem, wyłapać, bo zaczynam zbierać Zbierać to jeszcze za wcześnie, przepraszam, jeszcze nie zbierać. Zaczynam czyścić kury z obcych kogutów. Skomplikowanie zabrzmiało, wiem. Słowotwórczość u mnie jest na wysokim poziomie. <laughs> Chodzi o to, że przeważnie wrzucałem do inkubacji białe jajka, bo mi się wydawało białe jajka na pewno od leghornów. Co prawda, to prawda, ale nie masz pewności nigdy, jaki kogut tam tą kurę, że tak powiem, złapał. Więc w tym momencie mam tylko dwa białe koguty leghorny i myślę, że tak no gdzieś początkiem lutego odłożyłem tamte, wyłapałem, więc te dwa koguty myślę, że do 21, 3 tygodnie damy tak, żeby się wyczyściło jakby, nie? Żeby tylko te koguty tu urzędowały, te koguty, żeby tutaj rosiły kury i żeby mieć czyste jajka pod inkubację. Taki jest mój plan. W tym roku oczywiście znowu będę inkubował kury tak jak rok temu. Z tym, że jak pamiętacie, w tamtym roku 100 jajek włożyłem, jeśli dobrze pamiętam. Tam się więcej wykluło, ale summa summarum 38 bodajże mi zostało, bo wiadomo, czasem się wykluło jakieś młode, gdzieś za dzień, dwa padło, więc summa summarum takich, które już potem w piórka szły kurki, to było 38. Wynik, no nie wiem, 45%, myślę, że koło 7 gdzieś tam chyba padło, z tego co pamiętam. Jedno mi nawet kot chyba zwinął, więc no, więc tak to było i w tym roku stwierdziłem, dawaj Maciej, 200. <laughs> A co? Doładuję 200 kurek, a to dlatego, że chcę w tym roku zwiększyć ilość kur. Mam ich koło 30, a chciałbym, żeby wrzesień, październik, żeby mieć około, nie wiem, 50, 60, może nawet 70 kurniosek. No po prostu mam zapotrzebowanie na jajka. Znajomi się tam odzywają. Oj, słuchaj, nie masz jajek. Mam nawet dwa. <laughs> Więc no, taki jest plan na ten rok, drodzy widzowie. Czy się uda? Zobaczymy. Ja myślę, że z waszą pomocą na pewno. Poczekajcie, niech ja przejdę przez kurnik. Tutaj, panie Michale, poroże od pana wylądowało w zacnym miejscu. Więc myślę jeszcze, czy tutaj takiego jakiegoś dużego sobie nie załatwić, ale to kurde, koszta są, no. Patrzyłem, jakiś taki fajny z bawoła z takimi rogami. 2000. Mówię, za 2000 to ja bym dużo rzeczy miał. Czekajcie, mam jeszcze chleb dla owieczek, zapomniałem im dać. Chodźcie tutaj, moje wariaty. Chodź, Buniek. Proszę. No nie chcecie? No, Wacuś jeden odważny. Chodź, Wacusiu, chodź. Proszę.
Ewelka, chodź. No Ewelinka, nie zabieraj, tylko chodź. O, widzicie jaki postęp? A nie, to Bunia była, przepraszam. <laughs> O, tu jest Ewelina. <laughs> Aha, już miałem się pochwalić. Ewela, chodź tutaj. Masz. Cofnę kamerę, żeby nie widziała, bo ona się boi kamery. Chodź. No masz. Maleńka, proszę. No. A ty jesteś bojaźliwa. To nie będziesz jeść. Zaraz Bunia przyjdzie po drugą tą. Masz. O, widzicie, no wariata. Jałka. Nie jałka, przepraszam. Lola, to nie dla ciebie. Czarny kot mi przeszedł drogę. Będzie pech. <clears throat> Jeszcze nie przeszedł, zaraz go złapię. Gdzie? Nie ma tutaj. Dzięki wielkie za wspieranie tutaj tej giełdy, znaczy tej mapki giełd, za podrzucanie mi adresów. Myślę, że już w tym momencie każdy, ale to dosłownie każdy w Polsce może znaleźć fajną giełdę i sobie coś tam odszukać, co potrzebuje. Wysyłki są chyba zblokowane. Ja powiem Wam szczerze, jednej rzeczy nie rozumiem. Poczta Polska ponoć słabo wszędzie, a na wysyłki zwierząt ma monopol. No to coś mi tutaj nie gra. Mając monopol na daną usługę i blokować ją, sami sobie dopowiedzcie resztę. Przecież jakby inne firmy mogły wysyłać zwierzęta, to myślę, że nie patyczkowałyby się, tylko raz, dwa by wysyłały i można by było coś zakupić z drugiego końca kraju. No ale niestety na tego typu usługi ma tylko Poczta Polska pozwolenie. I mając pozwolenie, mając monopol na cały kraj, blokują to. Nie rozumiem tego kompletnie. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się. Cześć!